Witam ponownie wszystkich i e, nazywam się Margareth z M K L Kompetencja i jestem szwedzkim terapeutą dyplomowanym i pracuję jako terapeuta od dziesięciu lat. E, dzisiaj chciałam mówić o e, e, w jaki sposób przestać zadowalać wszystko i wszystkich dookoła siebie swoim własnym kosztem. To jest temat znany, ale w pewnym sensie no, w jakiś sposób never ending story. To jest historia, która się nigdy nie kończy. Cała ta, cała problematyka zadawania wszystkich swoim kosztem i stawiania siebie samego w jakiejś takiej drugiej ręce jako kogoś nieważnego w swoich własnych oczach, to wszystko się gruntuje w tak zwanym pojęciu miłości warunkowej i bezwarunkowej. O tym nagram jeszcze inny film, a może i nawet wiele filmów, bo to jest bardzo ważne. Więc o co tu w ogóle chodzi? No więc chodzi o to, że bardzo dużo kobiet, dużo kobiet i no i faktycznie też trochę mężczyzn często przychodzi z tą problematyką, nie zdając sobie z tego sprawy. To znaczy chodzi o to, że no, są nieszczęśliwi, są zestresowani, są, źle się czują, często mają takie no, początki depresji, ciągle próbują i próbują i dają siebie wszystko. No i w najlepszym wypadku rezultuje to, ci ludzie są po prostu głęboko nieszczęśliwi, a jednocześnie nie mogą się z tego wydobyć w jakiś sposób. Dlaczego nie mogą się z tego wydobyć? Wszystko zaczyna się od tego, że kiedyś jak byli mali, to albo rodzice im to, nie zdają sobie z tego sprawy, włożyli do głowy, albo znaleźli, znaleźli sobie taką strategię, która wydawała im się w dzieciństwie, że będzie to świetnie funkcjonować, że będą kochani, będą uznawani, jeśli będą siebie dawać. I wtedy za to, co dadzą, czy zrobią innym, czy załatwią swoim kosztem, i wtedy będą kochani. Im więcej będą się poświęcać, im więcej będą dawać, tym bardziej będą kochani. To i oczekiwania jakiegoś sposobu nagrody za to są motorem ich działania. Mam, miałam taką, czy mam, miałam taką klientkę, która y, Dochodziła do tego, że nawet takie otoczenie wokół nie dawało tego zadowolenia w jakiś sposób, to wyobrażała sobie, że gdzieś jest jakaś karma i jak ona teraz to i to zrobi i poświęci się sama, to gdzieś w jakimś notesie to będzie zanotowane przez jakąś siłę wyższą i wtedy ona gdzieś ją coś dobrego spotka. Jakaś nagroda gdzieś kiedyś nastąpi, jakaś karma jej za to odpłaci. No skończyło się to na wielomiesięcznym zwolnieniu lekarskim po iluś tam latach, no i częstych wizyt u terapeuty, żeby się z tego wydobyć. No, jest to w dużej mierze domeną, domeną kobiet, ale i również mężczyzn. Co to jest to poświęcanie się samemu siebie? Dlaczego niektórzy to robią, a inni nie? Tak jak mówiłam, jest to przestarzała, nieaktualna strategia z dzieciństwa, gdzie jako dzieci zrozumieliście, że musicie coś robić, żeby być kochanym, że jesteście kochani warunkowo, za coś. No i teraz następuje e, takie błędne koło, że kobiety się poświęcają często. Oczywiście mężczyźni też. Ale w dużej mierze, jeśli chodzi o rodziny, o dzieci, kobiety mogą być źle traktowane, mogą być opryskliwie traktowane przez swoich mężów, przez swoje rodziny, nawet przez swoje dzieci, bo w jakiś sposób gdzieś oni, one zanotowały sobie, że jak one to wytrzymają i jak one jednak będą to wszystko trzymać do kupy, całą rodzinę, swoim kosztem naturalnie, to wtedy kiedyś im ktoś podziękuje, kiedyś ta rodzina jej podziękuje. Nie ma nic błędniejszego. Dlatego, że jak we wszystkich moich filmach zawsze będę podkreślać, nikt nie jest szczęśliwy z nieszczęśliwym partnerem albo z nieszczęśliwą matką. Nie ma szczęśliwej rodziny z nieszczęśliwą matką, która nie wie, kim jest, którą boli, która w środku wie, że coś jest nie tak, ale nie wie co, która zostaje w relacji, która nie funkcjonuje, a może nigdy nie funkcjonowała i nazywa to zostaje dla dzieci. To pojęcie zostaje dla dzieci jest często bardzo błędne, dlatego że dzieci nie wychowują się szczęśliwe w rodzinie, gdzie nie ma szczęścia. Szwedzkie badania wykazały, że dzieci, które naprawdę się źle czują, to nie są dzieci w rodzinach, które się rozeszły, bo nie było tam miłości ani respektu, w jakiś sposób, ale najgorzej się dzieci czują psychicznie i wyrastają na dorosłych już z obciążeniami jakimiś depresyjnymi czy z niską war- własną wartością. To są dzieci, które wyrastają w rodzinie, gdzie jest i ojciec, i matka, ale nie potrafią pokazać sobie miłości. Dzieci widzą to, że ani ojciec, matka się nie kochają, matka się szarpie, ojciec jest też nieszczęśliwy, ale oni zostają dla rodziny. Gdzieś wydaje mi się, że to w końcowym wypadku nie jest prawdą, dlatego że oni może nie zostają dla rodziny, a raczej zostają dla siebie samych, bo nie umią się wydobyć z tej strategii z dzieciństwa. Na przykład strategia z dzieciństwa może być też taka, niezależnie co się dzieje, ale musimy się trzymać razem, bo żeśmy się raz kiedyś ożenili czy wyszli za mąż i już tak będzie. Wszyscy dookoła tak żyją. Nie. Nie mówię, żeby ludzie się rozwodzili, ale uważam, że powinni ludzie zdobyć się na tą głęboką szczerość, żeby usiąść ze sobą nawzajem, bez dzieci, bez nikogo, popatrzeć na siebie i zobaczyć, zacząć od tego, co nam brakuje, co wam brakuje, zastanówcie się. Dlaczego nie ma tej miłości? Dlaczego nasze dzieci będą ponosić w przedłużeniu naszą traumę z dzieciństwa? No bo jak te dzieci wyrosną w nieszczęśliwej rodzinie, jak te obrazy, jak rodzina funkcjonuje, damy im y, takie, jak one widzą, że tak rodzina funkcjonuje, nikt się nie kocha, rodzice nie pokazują sobie nawzajem jakiejś afekcji. I później podświadome te dzieci przenoszą to na swoje rodziny. Dziecko, które wychowuje się w rodzinie, której nie ma miłości i respektu i ciepła, te dzieci nie umieją tego potem stworzyć we własnych rodzinach. To przechodzi na następne pokolenie. No i to niestety jest to, co jest takie niezwykle, niezwykle smutne, że mówi się, że trauma jednej rodziny zabiera trzy pokolenia. To nie muszą być koniecznie rodziny, w których się tam bije czy pije, nie o to chodzi. No naturalnie to też występuje, ale chodzi mi głównie o, o tym, że gdzieś w którymś momencie ta afekcja, miłość się kończy, albo ludzie przymykają na to oczy, kiedy widzą, że to się już rozkłada, no przychodzą dzieci, no i wtedy należy zacisnąć zęby i teraz ciągniemy ten wóz do upadłego. No, pewnie, że można tak żyć, ale moje pytanie jest, no ale dlaczego? Dlaczego tak macie żyć? Kto wam to kazał?
Kto wam nakazał być no, nieszczęśliwymi? Bo tak życie wygląda. Mówi się, no tak życie wygląda, no tak wszyscy ma. Nie, tak życie nie wygląda. Twoim obowiązkiem jest, tak jak wielokrotnie powtarzam, być szczęśliwym czy szczęśliwą. Jeśli jesteś nieszczęśliwa czy nieszczęśliwy ze swoim partnerem czy partnerką, to musisz coś z tym zrobić. Dla siebie i dla dobra swoich dzieci. Ja zawsze mówię, że ja chcę być otoczona szczęśliwymi ludźmi, bo jak oni są szczęśliwi ludzie wszyscy wokół mnie, no to ja też jestem dosyć szczęśliwa. Faktycznie. Najgorsze, co jest, to jest być otoczonymi, otoczonym ludźmi nieszczęśliwymi, którzy gdzieś w środku no, mają ten ból, mają to cierpienie i to wszystko pochodzi od tego momentu, kiedy gdzieś to dziecko, które miało może parę lat, uświadomiło sobie błędnie, że może być kochane warunkowo, musi coś robić, żeby być kochanym. Nie może być kochane bezwarunkowo. I na tym jest właśnie problem. Dzieci należy kochać bezwarunkowo, niezależnie, czy te dzieci są śliczne, czy brzydkie, czy grube, chude, czy są zdolne, czy nie. Dziecko od urodzenia musi czuć, że jest kochany niezależnie. Niezależnie od tego, co preferuje, co, co robi i jakie, co osiąga. I wtedy w tym momencie budujesz w swoim dziecku poczucie głębokiej wartości, kiedy będziesz go kochać bezwarunkowo. Dam taki prosty przykład. Matka mówi do dziecka tak. Jak posprzątasz swój pokój, to cię będę kochać. Mhm. Myśli dziecko. Okej. Okay. To znaczy muszę posprzątać pokój, żeby mnie mama kochała, żeby mnie chciała i kochała. I już to niby taka rzecz prosta, właściwie bez znaczenia, a jednak nie. Dlatego, że jak powtarzasz to wielokrotnie swojemu dziecku i wkładasz do głowy, że musi być, posprzątać, czy musi zrobić to, czy musi przynieść piątki, czy musi siedzieć cicho, czy musi zrobić to, co ty chcesz, żeby być akceptowane i kochane. A to pytanie można bardzo prosto zmienić. Na przykład można powiedzieć tak, kocham cię, ale musisz posprzątać pokój, bo inaczej będę trochę zła. Kocham cię, niezależnie co robisz, ale ten pokój musisz posprzątać, bo każdy musi swoje dołożyć do, do, w naszym domu, do całości.
Przeformułować pytanie. Wydaje się to dosyć taką małym drobiazgiem, ale to nie jest drobiazg. Bo jak to dziecko, dziecku powtarzasz przez lata, że go kochasz nie ma, niezależnie od czegokolwiek, to wtedy tym dziecku budujesz to, aha, to ja jestem ważny, aha, to ja y, będę kochany niezależnie, co ja robię, czy ja będę brzydki, młody, stary, garbaty, gruby, chudy, wszystko jedno. Ja jestem kochany niezależnie od czegokolwiek. I wtedy tym dziecku budzi się już potem młody człowiek, i który wybiera sobie swojego partnera czy partnerkę i ten człowiek wtedy jest świadomy tego, że ma prawo żądać być kochanym niezależnie co robi. Czy jest bogaty, czy jest biedny, czy co daje, ile zarabia, nie ma to żadnego znaczenia. I w tym momencie budujesz w tym dziecku poczucie wartości. Jak włożysz swoje, swoje dziecko poczucie tego, że będzie kochane, ale dopiero jak coś będzie wykonywać i robić swoim kosztem, niezależnie co to jest, ile co by to nie znaczyło, to wtedy będzie akceptowane. Brak zaakceptowania w grupie, jakiejś społeczeństwie to ma jeszcze korzenie, już będziemy się tak rozwijać, aż do y, sytuacji przed wielu, wielu tysięcy lat, gdzie ludzie żyli w plemieniach, gdzieś w jaskiniach i największą y, tragedią dla jednostki było wykluczenie z grupy. Y, bo wykluczenie z grupy z jakiegoś powodu było równoważne no, ze śmiercią, bo pojedynczy człowiek w tych czasach nie przeżył. Tylko przeżyła grupa, która była silna i która mogła swoich, swoich członków bronić i przewodnik stada był silny. I z jakichś powodów, jak ktoś został odrzucony z tego stada, to było równoważne no, z wyrokiem śmierci, tragedią. Ludzie zawsze byli istotami socjalnymi, ale niektórzy ludzie odnajdują błędną drogę do tego. To znaczy, będę uznawany, będę jednym z, z grupy, będzie mi dobrze, kiedy będę robił różne rzeczy swoim kosztem, czy robiła. I zaczyna się właśnie, przychodzi mi też na myśl inna klientka, która też musiała pójść na zwolnienie. Tu w Szwecji, no ja mam bardzo dużo takich klientów, dużo ludzi tu trafia i wtedy trzeba z nimi przejść terapię wiele lat do tyłu. Mi się wydaje, że to jest tylko ten problem teraz w pracy, bo było bardzo stresująco, kiedy ten problem jest wiele, nieraz wiele dziesiątków lat do tyłu. Kiedy nauczyli się brać cały czas na siebie różne zadania, żeby podświadomie czuć się potrzebnym i kochanym. O tej jednej dziewczynie, o której myślę, to ona Coraz więcej w pracy na siebie brała od wszystkich. Wszyscy tak, a nie możesz tego zrobić, a to, a weź zrób to. I ona, mimo że miała męża i dwoje dzieci, no to zostawała i po godzinach i za wszystkich robiła. Coraz bardziej, a ponieważ coraz bardziej się poddawała temu, więc coraz więcej pracy miała i na końcu no, przychodziła do domu, już nie miała ani siły, tutaj potrzebowała znowu się wykazać w rodzinie, no, że jest dobrą żoną, matką, więc jeszcze sprzątała do dwunastej w nocy, nie położyła się, jak nie było wszystko tip-top, no potem czy dzieci naturalnie, no już nie było tak dużo siły, żeby jakieś zbliżenia z mężem czy rozmowy, no już nie, w ogóle nie miała na to siły, no już trzeba było potem o szóstej wstać do pracy, znowu dzieci odwieźć i tak dzień po dniu, dzień po dniu wiele lat. Aż pewnego dnia nie mogła wstać rano z łóżka, musieli po prostu zadzwonić po pogotowie, bo nie była w stanie podnieść ręki, to tak z jednego dnia na dzień. I, no i zaczął się jej proces powrotu. No i naturalnie, jak patrzyliśmy, patrzyłyśmy potem na jej życie, ona chciała tylko tą sprawę rozwiązać i naturalnie to nie da rady, dlatego że trzeba pójść daleko do tyłu. No i dokładnie jest tak, jak mówiłam, że yy, przeszłość, te strategie z dzieciństwa, te yy, strategie, które wytworzyła sobie wtedy, żeby czuć się kochaną w tym rodzeństwie, często, nie zawsze, ale często jest to domeną tych tak zwanych dzieci pośrodku, to znaczy dzieci, które są, mają starsze rodzeństwo i młodsze rodzeństwo. Te dzieci pośrodku są najmniej zauważalne, dlatego że no, pierwsze dziecko się rodzi, no to wiadomo, wszyscy są szczęśliwi, no pierwsze dziecko, wszyscy piszą, no odwiedzają, wysyłają zdjęcia, no jest super. No potem przychodzi drugie dziecko, no to już nie jest tak super, no to już zaczyna się trochę rutyna, no to yy, nie ma sprawy, no jest jeszcze jedno, no fajnie. No ale potem przychodzi na przykład trzecie i tu się zaczyna problem. To znaczy te najmłodsze trzecie, no to zaczyna dostawać bardzo dużo miłości, no bo to najmłodsze, najśmieszniejsze, jest fajnie, nie? No a to pośrodku, to najstarsze, to wiadomo, najwięcej miłości dostało, jak, jak się urodziło, jak to przez te pierwsze lata. No i teraz jest ten, faktycznie ten problem. To dziecko środkowe jest zapomniane w jakiś sposób. No nie musi być zapomniane, rodzice tego tak nie odczuwają. To dziecko tak odczuwa. Często trzeba ekstra dużo uwagi poświęcić środkowemu dziecku, żeby gdzieś wyrównać to, ten kapitał uczuciowy, można powiedzieć. No jak się rodzi jeszcze więcej dzieci, no to wiadomo, ten problem się nie zmniejsza. To środkowe dzieci y, mają później największe poczucie y, tych y, potrzeb, żeby coś ciągle robić swoim kosztem, żeby je zauważono, żeby je zauważono, żeby je kochano, tak im się przynajmniej wydaje. Y, Najlepiej, często, naj, najczęściej najmłodsze jest <laughs> najbardziej rozpieszczone, a najstarsze jest najbardziej pewne siebie. No nie są to jakieś stuprocentowe standardy naturalnie, ale często po szwedzku się mówi te berömda, glömda mellanbarnet, to słynne środkowe zapomniane dziecko. I tu, jeśli chcesz dać swoim dzieciom taki sam start w życiu, to musisz trochę nawet więcej uwagi poświęcać środkowemu dziecku osobno, na przykład tylko pojechać z nim na ryby, no zależy co tam robić, tylko pójść z nim gdzieś do wesołego miasteczka, poświęcić mu trochę, parę minut więcej czasu na rozmowy, na pytanie, jak się czujesz, co z tobą jest i tak dalej. Jak, co robiłeś w szkole, jacy są koledzy, zawieźć na jakiś tam mecz piłki czy coś. Dać mu poczucie, że jest ważny. Bo potem w dorosłym życiu ci ludzie, potem w dorosłym życiu nie pamiętacie, kim jesteście. Ciągle jesteście kimś, kto zaspokaja cudze potrzeby. Ty, twoje potrzeby już nie są ważne w twoim życiu. Ta dziewczyna, o której mówiłam, która w pracy brała takie straszne ilości pracy na siebie i w domu i wszystkim. <laughs> Pierwszym ćwiczeniem, które jej dałam, to było, że miała się położyć spać i miały zostać nieumyte i niewłożone do maszyny do zmywania naczynia w zlewie i mają wyschnąć miały przez całą noc. Poza tym miało być nieodkurzone i mokre ręczniki miały być rzucone na podłodze w łazience. To było dla niej tak straszne, że ona całą noc nie mogła, <laughs> nie mogła spać. <laughs> Ale zaczęła trenować to coraz bardziej i codziennie miała na przykład zostawić buty kopnięte na wycieraczce, jakieś no, nieodkurzone, nieodkurzone, <laughs> nieodkurzone wycieraczki i tak dalej. I, ale no niby to śmiesznie brzmi, ale to jej zaczęło pomagać. Ona miała tak duże wyrzuty sumienia, że czegoś nie robi dla innych, że jak poszła na to zwolnienie, już była jakiś czas, była piękna pogoda, to ona nie chciała wyjść na taras w swoim domu, żeby usiąść i wypić kawę w słońcu, dlatego że denerwowała się, że nie może być taka bezczynna, że coś musi robić. A pomyśl, jak sąsiedzi mnie zobaczą, że ja siedzę we wtorek czy w środę w środku dnia na tarasie i piję kawę. To przecież straszne. No i więc następnym zadaniem, jak podejrzewacie, było dla niej, że ma wyjść w szlafroku na taras, usiąść i demonstratywnie pić kawę, żeby wszyscy ją widzieli. I od tego momentu zaczęła się jej rekonwalescencja.
Słuchanie własnych potrzeb jest podstawą, żeby twoja rodzina i sam ty, żeby byliście szczęśliwi. Jeśli twoje potrzeby nie będą zaspokojone, to nie będą zaspokojone w przedłużeniu e, potrzeby twojej rodziny. E, Jeśli poznajesz gdzieś wzór, ten monster w tym wszystkim, o którym ja mówię, ten, ten, ten schemat, to e, bardzo, bardzo gorąco ci rekomenduję, żebyś, czy żebyś się skontaktował, czy skontaktowała z jakimś dobrym terapeutą i naprawdę przeszła, czy przeszedł przez terapię i zob-, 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 żebyś zobaczyła, czy, czy zobaczył, co tutaj się dzieje i dla, przede wszystkim dlaczego. Dlaczego tak myślisz? Co stoi na twojej drodze do dzisiaj, że nie możesz być sobą? Dużo ludzi zagłusza ten głos swój w środku, który jest głosem e, twojego jakiegoś prawdziwego ja, tam stłamszonego, zduszonego, co tam usiłuje cichutko protestować. To jest ten głos, który tak gdzieś czujesz w środku, że jest drażniący, że gdzieś tam pip, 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 gdzieś tam w środku jest, ale nie chcesz słuchać, nie chcesz, bo jak zaczniesz tego słuchać, to twój świat się po prostu zapadnie. No i ci ludzie wtedy używają, no, no ogłuszają się, piją alkohol, no, pracują bardzo dużo, no, przychodzi piątek, to trzeba coś wypić, sobota, w niedzielę do kościoła, rano znowu do pracy, nie myśl, nie myśl, nie myśl, tylko w tym kieracie idź, idź, idź do przodu. To się nigdy w zasadzie dobrze nie kończy. Jeśli nie popadniesz w jakiś kryzys czy coś, no to ten wewnętrzny stres, który cały czas masz w sobie, to nie jest tylko jakiś enigmatyczny stres, co się dzieje. To tak nie funkcjonuje w ludzkim ciele. Tylko ten stres, sygnał z głowy idzie do nadnercza i te nadnercza produkują naturalnie duże ilości kortyzolu, stres hormonu. I ten hormon tam w całym tym systemie jest i funkcja, pędzi. No i naturalnie, no tam raz, dwa, trzy to nie ma znaczenia, ale jak ten stres powstaje przez dziesiątki lat i to ogłuszanie tego stresu, i ten stres, on, on po prostu no, nie wyparowuje przez uszy, tylko on gdzieś tam zostaje. On po prostu magazynuje się w całym systemie i w głowie, i w, w komórkach nerwowych, w zakończeniach, wszędzie to później jest. No i to naturalnie rezultuje w dziesiątkach chorób. No nie będę nawet wam mówić, bo to wszyscy wiedzą, zawały serca, problemy z tarczycą, problemy, nawet wylewy, Twierdzą, że wieloletni stres, stres, ten wewnętrzny stres może też być powodem raka, w każdym razie przyspieszaniem jego. Problemy z, z wszystkich autoimmunach chorób, jak fibromialgii czy reumat, reumatyzm i tego typu choroby, które obrona ciała zwraca się przeciwko samemu ciału, do środka. Zamiast na zewnątrz, to do środka. Samo się ciało zaczyna niszczyć. I to jest właśnie jednym z najważniejszych momentów, kiedy sama czy sam możesz no, gigantycznie zmienić swój status, swój status zdrowotny. Dlatego, że ilość tego stresu, ciało no, nie jest taka maszyna, do której można wrzucać śmiecie do końca, do, do wrębku i nic się nie dzieje. Dzieje się więcej, niż sobie zdajecie sprawę. Nie wiem, nieraz słyszeliście na pe- słyszeliście na pewno, jak ludzie mówią, no zobacz, ani nie palił, ani specjalnie nie pił, był szczupły, a dostał zawału. I no patrzcie, a ja, a ten pije, pali, nic mu nie jest. No takie właśnie opowieści różnych, różnych agentów. Także często u ludzi, którzy dla pozoru no, ani nie są otyli, ani nic, no, niby się dobrze czują, ani nie palą, prowadzą no, tak normalnie zdrowy tryb życia, a jednak zachorowują. I to może być w dużej części, no jeśli nie sto procent, to w dużej części powodem tych chorób, bo najpierw te choroby są, obciążają psychikę, ale to naturalnie potem przechodzi na czysto fizyczne symptomy. Dlatego jest to tak niezwykle ważne i to wszystko zaczyna się znowu, nie, nie, nigdy się nie zmęczę, żeby to powtarzać, gdzie poczucie własnej wartości budowane jest poprzez miłość bezwarunkową, którą albo zaznajemy, albo nie w swoim dzieciństwie. Dalej, kiedy to powoduje, że większość rzeczy nie pozwalamy, żeby się działy naszym kosztem, tylko mamy perspektywę do tego, co się wokół nas dzieje. I to rezultuje później w bardzo stabilnym poczuciu wartości w dorosłym życiu, spokojniejszym życiu, bez stresu, bez, proble- bez no, problemów, to nie wiem, problemy zawsze są, ale nie wpuszczamy tego wtedy do środka. Mamy zupełnie inną, inną siłę, żeby sobie z tym dać radę. Dlatego bardzo Wam polecam, jeśli y, widzicie gdzieś, czy poznajecie te symptomy u siebie, szukajcie pomocy. Y, Jeśli czujesz, że sam z tym nie dasz rady, to bardzo polecam, żeby no, skonfrontować to z jakimś dobrym psychologiem czy terapeutą.
To tyle na dzisiaj, moi drodzy, i jeśli macie, jeśli chcecie, to proszę, jeśli chcecie zamówić konsultację jeden na jednego, to jak zwykle jest mój adres mailowy pod tym filmem i mam nadzieję, że Wam troszeczkę pomogłam i jeśli Wy lubicie, czy podoba Wam się ten film, to poproszę o małą łapkę. I do zobaczenia w następnym filmie i już mam dwa nowe tematy. Hejdo!